Wisła Kraków i Pogoń Szczecin potwierdziły sparing, który rozgrzeje fanów podczas kolejnej przerwy reprezentacyjnej. Mecz odbędzie się jedenastego października o siedemnastej trzydzieści na stadionie Dumy Pomorza. Inicjatywa narodziła się z wizji Aleksa Haditaghiego, właściciela i prezesa Pogoni. Planujemy mecz w Szczecinie lub Krakowie, dwóch miastach z duszą, z udziałem legendarnych klubów i oddanych kibiców, którzy darzą się szacunkiem. To zapowiedź powrotu Wisły do Ekstraklasy w przyszłym sezonie. Dochody z biletów podzielimy porówno, co przyniesie korzyści obu stronom, zapowiadał z pasją Haditaghi. Teraz jego plan staje się rzeczywistością, a fani z niecierpliwością czekają na to starcie. Pogoń Szczecin w komunikacie podkreśla emocje. To będzie wielkie święto przy Twardowskiego.